Miejsce zerowe funkcji to temat, który chciałbym omówić w tym materiale. Na samym początku odpowiedzmy sobie na pytanie, co to jest tak naprawdę miejsce zerowe. Miejsce zerowe to nic innego, tylko taki argument, czyli taki nasz x, gdzie podstawiając pod wzór funkcji otrzymamy y równego nam 0. Rozwiążemy tutaj kilka takich przypadków, jeśli chodzi o to miejsce zerowe, ten temat. Pokażę tutaj to na kilku zadaniach. Zaczniemy sobie właśnie od takiego zadania, które w tej sytuacji nam występuje, czyli mamy do dziedziny funkcji f należy nam liczba podana obok wzoru tej funkcji. Mamy sprawdzić, czy dana liczba jest miejscem zerowym funkcji. I sprawdźmy tą teorię, którą przed chwilką przytoczyłem, że jeśli dana liczba jest miejscem zerowym, to y nam powinien wyjść 0. Gdzie ten y jest ukryty, o którym ja tutaj wspominałem? No nic innego, tylko f od x to jest to samo co y. To nie ma znaczenia, czy będzie to zapisane w taki sposób, czy w inny. Teraz tak, sprawdzamy, czy rzeczywiście to nam będzie wynosiło 0, jeśli to podstawimy, czyli sprawdzam minus 2 razy 3, 1 druga, od razu może zamienię sobie to na ułamek niewłaściwy, czyli to będzie w tej sytuacji 7 drugich i dodać 7 podzielone przez wartość 4. I teraz przeliczamy sobie to, dwójka nam się tutaj skróci, minus 7 i dodać 7 to będzie po prostu 0 i 0 podzielone na 4 to będzie nic innego, tylko wartość 0. Co okazuje się, że ta wartość tego f od x będzie nam wynosiła po prostu wartość 0, a skoro to jest nam się wyzerowało, to znaczy, że nic innego, tylko ta liczba jest dokładnie miejscem zerowym i mamy już tak naprawdę rozwiązane to zadanie. Przejdźmy teraz do kolejnego zadania i tutaj na podstawie wykresu tej funkcji mamy podać miejsce zerowe, o ile oczywiście istnieją. No i zapiszemy sobie tutaj te miejsce zerowe, może skrótem MZ, i będziemy próbować je zapisać po prostu w jakiejś klamerce, bo będzie ich tutaj trochę. I teraz tak, zapisujemy sobie, możemy sobie po kolei zapisywać, możemy to w klamerce. Ja zapisałbym po prostu, że to będą x w klamerce. I teraz tak, pierwszym miejscem zerowym, czyli przecięcie z osią x, inaczej mówiąc, będzie to punkt nic innego, tylko wynoszący nam minus 5. Jest zamalowane kółko, jest wszystko ok. Kolejne to będzie wartość wynosząca nam minus 3. Kolejny. Czy tutaj będzie to punkt, który będzie miejscem zerowym? Jeśli mamy kółko otwarte, to znaczy, że ten punkt tak naprawdę do tej funkcji nam nie należy, co znaczy, że tego miejsca zerowego nie będzie. I kolejne jeszcze to będzie nic innego, tylko wartość 6. No i tak naprawdę już mamy wszystkie elementy wyznaczone. Jeśli chcemy, oczywiście możemy sobie to rozpisać w ten sposób, że x1 to nam wynosi tyle, x2 to wynosi nam minus 3 i tak dalej. Zapis tak naprawdę tutaj jest dowolny, czy możemy zrobić to tak jak na górze, czy tak na dole, też będzie ok. Przejdźmy dalej. Na podstawie tutaj tabelki opisującej funkcję mamy podać też miejsce zerowe. Skoro wiemy, że miejsca zerowe to są dla y równych nam 0, to czytamy sobie na podstawie pierwszego podpunktu, tam patrzymy, gdzie y są nam równe 0 i znajdujemy na przykład tutaj ten moment oraz ten moment. Tak naprawdę już od razu możemy powiedzieć sobie śmiało, że nasze x1 będzie nam wynosiło w tej sytuacji minus 1, albo też nasz x2 będzie nam wynosił w tej sytuacji 8. Mamy tutaj dwa miejsca zerowe. Jeśli chodzi o podpunkt B, w tej sytuacji tak naprawdę jeśli chodzi o miejsce zerowe, zobaczmy 0. Czy gdzieś na y nam występuje? Niestety nie. Jest oczywiście na x, tak samo też jak tam wcześniej w sumie było, ale na x, jeśli jest wartość 0, to to nie jest miejsce zerowe. To jest przecięcie z osią OY, o którym jeszcze będziemy w swoim czasie mówić. Na pewno to nie jest miejsce zerowe. Miejsce zerowe jest tylko wtedy, kiedy y jest równe nam 0. Czyli tutaj zapiszę po prostu, że tych miejsc zerowych jest po prostu brak. Wyznaczmy miejsca zerowe funkcji, o ile w ogóle istnieją.
Jeśli chodzi o tą sytuację, tutaj w tym podpunkcie A, oczywiście wiemy, że y muszą być równe 0, więc zapisuję oto takie równanie. Nie będę podstawiał tych liczb po kolei i sprawdzał, tylko chciałbym obliczyć to troszeczkę szybciej. W ten sposób podstawię, że 0 to nam się równa 8 dodać 4x. Dlaczego akurat 0 podstawiłem w miejsce f od x? Miejsce zerowe zawsze w tej sytuacji będzie wtedy, kiedy nasz f od x będzie nam się równał 0. Teraz przerzucamy sobie to na odpowiednią stronę, czyli minus 4x to nam się równają w tej sytuacji 8. Podzielimy tą wartość przez minus 4 i otrzymamy, że nasz x będzie nam wynosił 8 podzielone przez minus 4, to jest nic innego, tylko wartość minus 2. I zobaczmy, czy rzeczywiście takie miejsce zerowe istnieje. W tej sytuacji takie miejsce zerowe istnieje dla takiego elementu, bo skoro naszą dziedziną są takie liczby, to znaczy, że też mamy miejsce zerowe równe nam minus 2. Zobaczmy też to na podstawie tego drugiego, tej naszej drugiej funkcji i tutaj mamy taki zapis, że x plus 8 razy 2x minus 6 i to nam będzie się musiało być równe 0. Sprawdzam oczywiście, czy rzeczywiście wyjdzie nam tutaj dziedzina, jest mówiąca nam o tym, że ma nam wyjść w tej sytuacji, jeśli miejsce zerowe istnieje, to ma nam wyjść liczba naturalna. Zobaczmy to. I teraz tak, oczywiście nie będziemy tego przemnażać, z tego względu, że będziemy mieć wartości, które będą z potęgami. Natomiast zastanówmy się, kiedy wynik nam będzie wynosił 0. Tak naprawdę mamy dwa scenariusze, albo wtedy, kiedy pierwsza liczba będzie zerem, albo kiedy druga liczba będzie zerem. Bierzemy pod uwagę obie opcje i pierwszą opcję pod uwagę bierzemy, że x plus 8 to nam się równa 0, ale też może być sytuacja taka, że 2x minus 6 też będzie nam wynosił 0. I sprawdzamy. W tej sytuacji wychodzi nam, że x będzie nam wynosił wartość minus 8, natomiast niestety ten nasz x nie należy nam do naszej dziedziny, bo nasza dziedzina w tej sytuacji nam mówi o tym, że mają być to liczby naturalne, więc to miejsce zerowe nie możemy wziąć pod uwagę, bo tam funkcji po prostu nie ma. Natomiast kolejny element to jest 2x równa nam się 6, czyli x nam się równa 3. I tutaj jak najbardziej akurat to miejsce należy nam do naszej dziedziny, będzie jak najbardziej, więc naszym rozwiązaniem tutaj do tego zadania będzie miejsce zerowe wynoszące na po prostu x równe 3. Wyznaczmy dziedzinę funkcji oraz podajmy jej miejsce zerowe. I to jest zadanie o tyle ważne, że na samym początku zawsze w takiej kwestii trzeba rozpocząć od dziedziny. Dziedzina w tej sytuacji, odnosząc się do tych tematów wcześniejszych, zawsze pamiętajmy, że jeśli w mianowniku mamy jakiegoś x, to muszę w tej sytuacji zapisać, że 3x minus 9 nie może być w tej sytuacji wynosząca nam wartość 0. No i przeliczając to szybko, mamy 3x to nie mogą być wartością 9, czyli x nie będzie mógł nam wynosić po prostu 3. Czyli naszą dziedziną będą wszystkie liczby rzeczywiste z wykluczeniem tej wartości trójki, która będzie dawała nam 0 w mianowniku. No i teraz jeśli mamy już to przeliczone, to w miejsce f od x podstawiamy 0, czyli 0 to nam się równa x do kwadratu plus 1 i podzielone przez 3x minus 9. Jeśli mamy już to wszystko przeliczone, w ten sposób mamy wyznaczoną dziedzinę, to możemy to przyrównać do zera. I teraz następuje bardzo ważny moment, żebyśmy chcieli, jeśli chcemy przeliczyć to miejsce zerowe, to musimy pozbyć się tego mianownika, tylko bardzo ważna kwestia, pozbywamy się go w taki sposób, przemnażając przez cały mianownik, tylko wtedy, gdy mamy najpierw wyznaczoną dziedzinę.
Jeśli teraz to wszystko przemnożymy, to otrzymamy 0, cokolwiek, jeśli pomnożymy razy 0, to otrzymamy nadal 0, więc tego nic się nam nie stanie. Natomiast po prawej stronie te wartości nam się skrócą nawzajem, zostanie nam tylko i wyłącznie x do kwadratu plus 1. No i teraz przerzucamy sobie to na odpowiednią stronę, otrzymamy w tej sytuacji, że nasz minus x do kwadratu będzie nam w tej sytuacji wynosił wartość po prostu nic innego, tylko 1. I teraz przemnażając to przez minus 1, to byśmy otrzymali, że x do kwadratu jest wartością minus 1. No i teraz następuje nam ciekawa sytuacja. Niestety w tym momencie nie mamy takiej liczby, która podniesiona do potęgi drugiej daje nam wartość minus 1, czyli nasz x w tej sytuacji no to jest nic innego, tylko równanie, które będzie nazywało się równaniem sprzecznym. Co to oznacza dla nas w praktyce? Że tak naprawdę w takim zadaniu nie mamy rozwiązań, jeśli chodzi o miejsca zerowe. Tych miejsc zerowych jest po prostu w tej sytuacji brak i to jest nasza odpowiedź do tego zadania. W jaki sposób natomiast wyznaczyć miejsce zerowe funkcji, gdy mamy opisaną ją za pomocą takiego schematu, czyli opisaną za pomocą klamerki, wyszczególnione dwie części funkcji. Bierzemy pod uwagę w takiej sytuacji ten element tej naszej funkcji, tego miejsca zerowego, tam gdzie w dziedzinie występuje nam wartość, no właśnie, jaka będzie nam występowała? Czy mamy jakieś ograniczenia, jeśli chodzi o miejsca zerowe? No miejsca zerowe mogą być każda liczba. Ograniczeniem są tylko nasze y. Y w tej sytuacji muszą nam wynosić 0. No i tutaj musimy to sprawdzić w takiej sytuacji dla pierwszej oraz dla drugiej. W pierwszej sytuacji zapisujemy, że 0 nam się musi nam równać 4 odjąć x do kwadratu. I sprawdzimy, czy rzeczywiście tak będzie, czyli zapisujemy, że x do kwadratu przerzucając nam się równa 4, czyli x musiałby nam się równać, jaka liczba podniesiona do potęgi drugiej daje nam 4 i to będzie minus 2, ale też może nam dawać x wartość równa nam 2. No i teraz, która ta liczba będzie brana pod uwagę? No oczywiście mamy dziedzinę podaną i z informacji wiemy, że ta minus dwójka nam należy do naszej dziedziny, natomiast ta liczba w tej sytuacji nam nie należy, czyli naszą odpowiedzią tak naprawdę prawidłową będzie o tą pierwszą część x równa nam minus 2. Natomiast jeśli chodzi o tą drugą część, robimy to dokładnie w ten sam sposób, czyli 0 to nam się równa 2x minus 3. Na drugą stronę przerzucamy, czyli będziemy mieć wtedy minus 2x to nam się równają wartość minus 3 i dzielimy tą wartość przez minus 2. To otrzymamy, że wartość nam wynosi w tej sytuacji 3. Minus 3 podzielone przez minus 2 to jest wartość 3 drugich. To jest inaczej mówiąc 1,5. To znajduje nam się w naszej dziedzinie, więc to będzie też naszą odpowiedzią, jeśli chodzi o miejsce zerowe. I w tej sytuacji okazuje się, że analizując tą funkcję mamy dwa miejsca zerowe, jedno to minus 2, a drugie to i 3 drugie. I ostatnie zadanie, które tutaj wykonamy. Mamy tutaj wykres funkcji, mamy odczytać z wykresu zbiór wszystkich argumentów, dla których funkcja f przyjmuje wartości dodatnie oraz zbiór wszystkich argumentów, dla których funkcja przyjmuje wartości ujemne. Dlaczego akurat tutaj takie zagadnienie się znajduje akurat w tym temacie? Mianowicie do tego będą nam potrzebne miejsca zerowe, dlatego też właśnie tą informację tutaj weźmiemy pod uwagę. I skoro mamy odczytać wykresu zbiór wartości argumentów, dla których funkcja przyjmuje wartości dodatnie, to znaczy, że mają być f od x, skoro to mają być dodatnie, to mają być większe w tej sytuacji od zera. No i teraz zapiszemy dla jakich xów. Zaraz sobie to zobaczymy. Może weźmiemy sobie tutaj kolor i zobaczymy tam, gdzie są x, y, które są większe od zera. Patrzymy, oczywiście znajduje nam się ta funkcja tutaj.
To znajduje nam się też tutaj ten element w tym miejscu. I teraz zapisujemy to za pomocą x'ów. Oczywiście dlaczego miejsca zerowe będą tutaj nam potrzebne? Bo zobaczmy, że w tym miejscu zerowym przy wartości minus piątce zaczyna się to jest miejsce zerowe i tam zaczyna się nam ta funkcja, która będzie większa od zera. Czyli od minus piątki przy minus piątce jest nam równa zera, ma być wartością, która by być większa od zera, więc ten przedział będzie w tej sytuacji otwarty i ten przedział będzie ciągłością, aż tak naprawdę minus piątki tutaj do trójki się zazębia i leci nam dalej aż do wartości wynoszącej nam po prostu 2. I to będzie też przedział, który będzie w tej sytuacji otwarty. Natomiast jeśli chodzi o zbiór tutaj argumentów, kiedy nasze y będą mniejsze od zera, no to będą oczywiście te, które znajdowały nam się pod osią i to jest ten element oraz ten element. I teraz musimy zapisać, dla jakich oczywiście to jest x-ów, tam jeszcze powinienem dopisać x należące nam, tak dopiszmy sobie też, x należące nam. I tutaj jeśli chodzi o ten przedział, to będzie oczywiście zaczynający nam się od minus siódemki, odczytujemy to na x-ach, aż do wartości wynoszącej nam minus piątki, czyli tylko tak samo tą minus piątkę w tej sytuacji wykluczamy, bo ta wartość w tej sytuacji ma być mniejsza od zera, a nie większa, więc a nie równa też 0, więc dajemy tutaj przedział otwarty. Oraz w tej sytuacji jeszcze dodatkowo mamy też sumę. Dalej następuje nam ta wartość mniejsza od zera w przedziale od 2 do wartości 3. Przy dwójce mamy przedział, który będzie domknięty, natomiast przy trójce znowu jest to miejsce zerowe, czyli niestety jeśli chodzi tutaj o to miejsce zerowe, znowu będzie tutaj przedział otwarty. I tak naprawdę to by było wszystko, jeśli chodzi o to zadanie.